Witam subskrybentów i widzów w obiecanym filmiku, który jest komentarzem do reklamy Edeki z okazji Dnia Mamy. Na wstępie chciałbym podziękować subskrybentom kanału Uncle Timo oraz właścicielowi Uncle Timo za promocję, liczne wyświetlenia oraz komentarze. Dziękuję również tym, którzy odważyli się kliknąć subskrybuj mój kanał. Co to jest Edeka? Bo może nie wszyscy wiedzą. Edeka uchodzi za lepszy sklep i ma też największy udział w rynku. Do tego momentu myślałem, że Lidl i Kaufland są największymi sieciami handlowymi w Niemczech. Tak na marginesie, jakbyście nie wiedzieli, to Kaufland i Lidl mają wspólnego właściciela. Edeka wrzuciła swoją reklamę piątego maja. Reklama ta cały czas jest dostępna na YouTube. Nie wiem, czy reklama została zrobiona jako żart, dzięki któremu będzie głośno o tym sklepie, czy może po prostu została zrobiona przez feminazistki tudzież marksistów. Jakie jest prawdziwe źródło, to Edeka tego nam nie powie. Ale ich pokrętne wyjaśnienia będą potem. Nie wiem, czy dotrwacie do końca całego wideo, więc powiem wam teraz, że dla mnie plus tej reklamy jest taki, że na końcu dziewczynka mówi: Mamo, dziękuję, że nie jesteś tatą. Pół żartem, pół serio, to ona nie chce mieć dwóch ojców. Chyba niektórym też to się nie spodobało. Przez ten miesiąc od powstania reklamy pojawiło się kilka nowych, ciekawych zdarzeń, o których opowiem. Pierwszy punkt to krytyka reklamy. Reklama była krytykowana nie tylko przez mężczyzn, ale również przez kobiety i nawet panią minister do spraw rodzin z Bawarii. Ludziom nie podoba się, że reklama traktuje stereotypowo ojców i matki oraz naśmiewa się z mężczyzn, czyli jest seksistowska. Ojcowie przedstawieni są jako niezdarni idioci, jako gorszy rodzic drugiej kategorii. Nie dość, że nie potrafią zająć się swoimi dziećmi, to jeszcze zachowują się jak brudasy i są brzydcy. To jak mamy zajmują się dziećmi nie pokazano, ale po wypowiedzi córki można wywnioskować, że one są przeciwieństwem ojców. Dodam, że reklama szczególnie zabolała samotnie wychowujących ojców. Punkt jeden a. Reklama ta została zgłoszona przez widzów siedemset pięćdziesiąt razy do komisji zajmującej się oceną reklam komercyjnych. Organ ten w dwa tysiące osiemnastym roku przyjął czterysta sześćdziesiąt dwa zgłoszenia dla reklam komercyjnych i wnioskował o zablokowanie z tego stu dwudziestu czterech reklam. Nie wiem, ile czasu trwa rozpatrywanie wniosku przez nich, ale wątpię, żeby reklama ta została zablokowana. Chociaż jak widać, niektóre reklamy blokują. Punkt jeden b. Utworzono petycję skierowaną do Edeki w celu zdjęcia lub modyfikacji reklamy, ale petycja nie cieszyła się zbytnią popularnością. Zebrano tysiąc dziewięćdziesiąt dwa podpisy w miesiąc, więc wątpię, żeby Edeka się tym przejęła. Punkt jeden c. Kilku youtuberów skomentowało tę reklamę. Jeden zadzwonił do Edeki, domagając się usunięcia tej reklamy i że wezwie do bojkotu Edeki, jak tego nie zrobią.
Edeka zu boykottieren.
Inny youtuber powiedział, że reklama ta jest jeszcze gorsza od reklamy Gillette. Link do reklamy Gillette daję poniżej, jakby ktoś nie widział. Powiedział, że wystarczy iść na miasto i można zobaczyć, jak niemieccy ojcowie pchają wózki, zajmują się dziećmi, pomagają w domu. Że w Niemczech nie ma problemu z białymi macho, a problem jest bardziej z tym, że obecni faceci są zniewieściali, a kobiety nie chcą się wiązać z mężczyznami. Pytał się, czy może ten spot jest skierowany do muzułmanów w Niemczech, gdyż to oni mają tradycyjny podział ról, a to, co przedstawiono w reklamie, ma się nijak do Niemców. Drugi punkt to wyjaśnienia Edeki. Dnia dwudziestego siódmego maja Edeka wypuściła krótką reklamę z okazji Dnia Ojca, która miała pokazać tym razem, że ojcowie są fajni, a mamy nie fajne i firma nie jest seksistowska.
Pokazane jest, że mamy są niefajne, bo wycierają brudną buzię i uwaga, każą jeść warzywa. A tata dał ketchup Edeki i dzieci się cieszą. Tak na marginesie to tata znowu zły, bo daje śmieciowe jedzenie. Jak widać po łapkach w dół nie przekonało to ludzi. Edeka się tłumaczy, że to reklamy to żart. Od początku miały być razem puszczone w odstępach i że są czarno-białe, dlatego bo to nie teraźniejszość, tylko przeszłość. Teraz ojcowie też się umieją zająć domem i dziećmi. Przekonuje was to? Trzeci punkt, reklama Aldiego. Aldi, czyli konkurencja, chciała wykorzystać moment i zrobiła swoją reklamę. Spotkało się to z entuzjastycznym przyjęciem klientów. W reklamie jest nawet moment golenia się ojca. Od razu przypomniała mi się reklama Gillette. Wcześniej o niej wspominał niemiecki youtuber. Gillette zabłysnął reklamą, ale nie produktów do golenia, tylko reklamą tego, że biali mężczyźni są źli, a świat ratują kolorowi mężczyźni i zmieniają białych na lepsze. Ogólnie reklama Aldiego byłaby ok, gdyby nie przemycanie pewnych rzeczy do tej reklamy. Dziękuję za oglądanie mojego wideo. Zostawcie jakiś komentarz, będzie miło. Pozdrawiam i cześć.
The sweltering prairie summer has got the
Good.
Look at her go! Look at her go! Speedy!